Wrażenia niezapomniane. Robaczek.
Kurwa, ja mam chujowy to wideo.
Już, patrz, jaki czerwony! Chyba nie chce wyjść, kurwa.
<laughs>
No debil!
Fajny z niego debil, kurwa.
Nagrywaj to jutro.
Kupa, kupa, kupa.
To ci nagrywaj, to jeszcze jutro. Jutro wieczorem będzie na YouTubie.
Pornhub i chuj! On jest seksy, kurwa.
I to się nazywa wal w korzeń, kurwa.
Ale śmierdzi mu chyba, bo nosem kręci.
Babi wali w korzeń, kurwa. Normalnie papier mu się skończył. On się podciera, kurwa. No nie.
Papier w dupę.